Kapitał ludzki jest, jednym z fundament, jest jedną z fundamentalnych wartości w grupie Lubawa. Pracownicy stanowią o jej sile, stanowią o jej potencjale. Stąd od samego początku kładziemy bardzo duży nacisk na to, żeby nasze kadry odpowiednio rozwijały się i też posiadały określone kompetencje. W tym zakresie zarówno pozyskując kadry do naszej struktury, jak i kształcąc je często, bo posiadamy też umowę o współpracy z uczelniami, czy technicznymi, czy uczelniami wyższymi. Za każdym razem zwracamy uwagę na kompetencje i wspólnie z tymi kompetencjami rozwija się również nasza organizacja. Kilka lat temu nawiązaliśmy strategiczną współpracę z firmą Rekrut dwadzieścia cztery. Uważam, że to była ze wszechmiar zasadna decyzja. Dzięki tej strukturze, dzięki naszemu strategicznemu partnerstwu udaje nam się pozyskiwać właśnie byłych funkcjonariuszy służb, czy to wcześniej podległych M S W, czy Ministerstwu Obrony Narodowej, wysokiej klasy specjalistów, praktyków, którzy na dzień dzisiejszy są już częścią naszego zespołu i z powodzeniem rozwijają zarówno naszą spółkę, jak i siebie też, jeśli chodzi o ich kompetencje. Jest to, wydaje mi się, naturalne zjawisko, które występuje również to w Europie czy w Stanach Zjednoczonych. Emerytowani oficerowie są zawsze fundamentalną częścią przedsiębiorstw w naszej branży, szczególnie pionów handlowych, ale nie tylko. I podobnie rzecz się ma również w przypadku Lubawy. Te osoby, które udało nam się pozyskać dzięki Rekrut dwadzieścia cztery, są już filarami naszego działu sprzedaży, ale również biorą bardzo czynny udział w trwających u nas procesach, pracach badawczo-rozwojowych czy wdrożeniowych, bo ich doświadczenie służy również tym aspektom naszej codziennej aktywności. I wiedzę, którą nabyli w trakcie swojej służby, e, dla nas często eliminują wieloletni proces poszukiwań, dochodzenia do pewnego rozwiązania, bo już ta ścieżka jest w tym momencie skracana do rozwiązania już docelowego, kiedy dana osoba potrafi nam wskazać w oparciu o swoje doświadczenia, jakie rozwiązanie w danym przypadku jest najbardziej optymalne. Po drugie, te osoby cechuje niewyobrażalny wręcz poziom samodyscypliny i organizacji, tak? Funkcjonując często w jednostkach, czy to na przykład wojsk specjalnych, czy innych wojsk operacyjnych, osoby te podlegały, że tak powiem, w strukturze swoim przełożonym i wypracowały sobie w tym zakresie bardzo dobre praktyki, których nie chcemy, broń Panie Boże, eliminować, chcemy je rozwijać. Dla naszej organizacji to też jest wartość sama w sobie. Dodatkowo, co też mile nas zaskoczyło, kompetencje językowe. Młodzi oficerowie to osoby znające biegle język angielski, często osoby też po misjach, czy to w Afganistanie, czy w Iraku, mające również w tej, w tej materii wiedzę, jeśli chodzi o swoisty metajęzyk, bo nie rozmawiamy o klasycznym angielskim, tylko angielskim specjalistycznym, tak, dotyczącym sprzętu, które Lubawa na co dzień wytwarza. Także szczerze polecam i uważam, że jest to słuszny kierunek, jeśli chodzi o rozwój firm w naszej branży. Znaczy, mamy w strukturze Lubawy zarówno generałów, jak i starszych szeregowych. Także myślę, że jesteśmy najlepszym przykładem tego, że tak naprawdę nie stopień, a kompetencje, wiedza stanowią wartości człowieka. I na to przede wszystkim za każdym razem się koncentrujemy. Dzięki współpracy z Rekrut dwadzieścia cztery mamy możliwość dokonywania swoistej preselekcji tych kandydatów, przeprowadzenia, przeprowadzenia z nimi bardzo szczegółowych rozmów. Przedstawiamy też profil kandydata, który nas każdorazowo dla danego stanowiska interesuje i za każdym razem zyskuje to właściwe przedłożenia w tej materii też.